Jedyny pośrednik. Skoro wszyscy umarli śpią w prochu ziemi, to ilu jest pośredników w takim razie? Co Biblia mówi na ten temat? Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Jeden Bóg, jeden pośrednik. Pismo Święte nic nie mówi na temat innych pośredników, jak tylko o tym jednym, jedynym, którym to jest Jezus Chrystus. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Wtedy Jezus znowu powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, ilu przede mną przyszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. Wejdzie i wyjdzie i pastwisko znajdzie. Pan Jezus jest jedynymi drzwiami do owczarni. Tylko przez Jezusa dojdziemy do Ojca. Teraz otworzymy Ewangelię Jana, 14 rozdział i 6 wiersz. Odpowiedział Jezus: ja jestem droga, prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Pismo Święte wyraźnie nam opisuje jedynego pośrednika, którym jest właśnie Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. I o cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o co prosić będziecie w imieniu moim, spełnię to. Natomiast w Ewangelii Jana 15 rozdziale i wierszu 16 tak jest napisane: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i owoc wydawali, i aby owoc wasz był trwały, by to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. List do Hebrajczyków, 7 rozdział, 24-25. Ale ten sprawuje kapłaństwo nieprzechodnie, ponieważ trwa na wieki. Dlatego też może zbawić na zawsze tych, którzy przez niego przystępują do Boga, bo żyje zawsze, aby się wstawiać za nimi. Natomiast w 9 rozdziale i 24 wierszu napisane jest: albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga. Teraz pierwszy list Jana, 2 rozdział, pierwszy i drugi wiersz. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli.
A jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, lecz za grzechy całego świata. Z Pisma Świętego jasno wynika, że Jezus Chrystus jest jedynym naszym pośrednikiem. On zmartwychwstał i żyje, więc tylko przez Niego przychodzimy do Ojca. Teraz przeczytamy piątą Księgę Mojżeszową, 18 rozdział, 10 do 12. Niech nie znajdzie się u ciebie taki, który przeprowadza swego syna czy swoją córkę przez ogień, ani wróżbita, ani wieśćpiarz, ani guślarz, ani czarodziej, ani zaklinacz, ani wywoływacz duchów, ani znachor, ani wzywający zmarłych, gdyż obrzydliwością dla Pana jest każdy, kto to czyni, i z powodu tych obrzydliwości Pan Bóg Twój wypędza ich przed Tobą. Pan Bóg wyraźnie zakazał zwracania się do zmarłych, więc wszyscy, którzy umarli, śpią, a jedynym, do którego mamy się zwracać, jest to Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel. Jest to jedyny pośrednik. Przyjdź do Jezusa, bo tylko u Niego jest zbawienie. Nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. W Dziejach Apostolskich jasno jest napisane, że nie ma w nikim innym zbawienia, jak tylko w Jezusie Chrystusie. Ale przecież masz w domu Pismo Święte. Otwórz je i sprawdź, jak jest naprawdę.